Billy i tajemniczy kot. Był środek nocy. Billy'ego obudziło długie i głośne miau. Usiadł i pomyślał, czy to nie był tylko sen? Ale nie, znów usłyszał to samo. Zakradł się do okna, było uchylone, więc otworzył je na oścież. Blask księżyca w pełni padł prosto na Billy'ego i nagle coś się stało. Na parapecie pojawiło się wielkie zwierzę. W świetle księżyca wydawało się czarne. Ale gdy wskoczyło do środka, Billy zobaczył, że to rudy kot. Kot spojrzał na niego, znów zamiauczał i otarł się o jego nogi. Jesteś głodny? Zapytał Billy. Kot jakby zrozumiał i pobiegł do kuchni. W lodówce Billy znalazł dwie ryby. Wyjął jedną z nich. Kot był szybki, jak błyskawica, skoczył w górę i wyrwał rybę wysoko w powietrzu. Zaciągnął rybę pod stół, aby zjeść ją w spokoju. I jak fajnie jadł. Billy się przyglądał. Lubił ryby, ale nie znosił tych wszystkich małych, ostrych ości w ich wnętrzu. Gdy kot skończył jeść, ości leżały na podłodze. Kot podszedł do Billy'ego i zaczął się o niego ocierać. I jak mruczał! W pokoju Billy'ego kot obszedł wszystkie kąty i zajrzał pod stół. Obwąchiwał zabawki i przeturlał piłkę po podłodze. Na widok dinozaura przestraszył się i zrobił koci grzbiet. Ale nic się nie działo, więc odszedł z zawiedzioną miną i oblizał sobie pyszczek. Gdy tylko Billy położył się do łóżka, kot przyszedł i zwinął się tuż przy nim w kłębek. Billy pogłaskał go po gładkim, rudym futerku. Kot był ciepły i miękki. Znowu zaczął mruczeć, aż zasnął oparty o rękę Billy'ego. Następnego ranka mama Billy'ego bardzo się zdziwiła. Czyjś kot! Krzyknęła. Ale kot nie wydawał się ani trochę czyjś. Otarł się mocno o jej nogi i poszedł prosto do kuchni. Przy lodówce stanął na tylnych łapkach. Aha, powiedziała mama, gdy otworzyła lodówkę. Jednej ryby już nie ma, więc równie dobrze możesz dostać drugą. Kot wraz z jedzeniem zniknął pod stołem, dokładnie tak jak w nocy.
W chwili, gdy Billy skończył śniadanie, ktoś zadzwonił do drzwi. To była Lotta. Chodź, Billy, powiedziała, tam stoi jakiś chłopak. Billy szybko wybiegł, bo nie chciał, aby kot zobaczył Lottę. Może, może zechciałby pójść z nią do jej domu. Przy furtce stał jakiś chłopiec. Cześć, powiedział. Szukam mojego kota. Zniknął wczoraj wieczorem. Tu nie ma żadnego kota, odezwała się zdecydowanie Lotta. Prawda, Billy? Billy nie zareagował na to pytanie. Za to powiedział do chłopca. Mam na imię Billy, a ty? Ja mam na imię Kim. A ja Lotta, oznajmiła Lotta. Chcesz się z nami pobawić? Pewnie, odpowiedział Kim. Wyglądało, że jest zadowolony. Billy pomyślał, że fajnie by było, gdyby Kim zapomniał o swoim kocie. Bawili się długo. Billy wciąż zerkał na drzwi. Bał się, że mama je otworzy i, wyj- i wyjdzie z domu. Wtedy kot na pewno wyszedłby z nią, a tego Billy nie chciał. Czuł się źle. Wciąż myślał o gładkim futerku kota i o tym, jak spał przytulony do niego, tak jakby to był jego własny kot, nikogo innego. Ale kot należał do Kima. I to było okropne. Wtedy mama Billy'ego otworzyła drzwi i nerwowo do niego zamachała. Przerwał zabawę i szybko pobiegł po schodach. Przez chwilę nie wolno kotu przeszkadzać, powiedziała mama. Śpi w moim łóżku? Zdziwił się Billy. Nie, nie śpi. A co robi? Bawi się moimi zabawkami? Nie, nie bawi się. No to co robi? Rodzi kocięta, odpowiedziała mama. I dlatego przez kilka dni musi u nas zostać. Och, muszę o tym opowiedzieć, krzyknął Billy i podbiegł do Lotty i Kima. Kim, twój kot musi u nas zostać. Kim zmarszczył czoło. Przecież mówiłeś, że u was nie ma żadnego kota. Nie, krzyknęła od razu Lotta. Ja to powiedziałam, bo nie miałam pojęcia o twoim kocie. Chcę ją zobaczyć, odparł Kim. Mama mówi, że nie wolno jej przeszkadzać. Przeszkadzać? Jak to? Bo rodzi kocięta, odpowiedział z dumą Billy. Kim wytrzeszczył oczy, a Billy mówił dalej. Kim, jeśli mama mi pozwoli, to czy mogę wziąć jednego kotka? Pewnie, że tak, odparł Kim.
I wtedy mama Billy'ego krzyknęła, że chłopcy mogą przyjść i popatrzeć na kotki, ale bez Lotty. Ona musi poczekać na dworze. Ale dlaczego? Zdziwił się Billy. Wytłumaczę ci potem, odpowiedziała mama. Billy nie uważał, że kocięta są piękne. Wyglądały raczej jak małe kiełbaski, ale kocia mama wydawała się zadowolona. Mamo, zapytał Billy, czy mogę dostać jednego kotka? Teraz spostrzegł, że te małe kiełbaski z zamkniętymi oczami to nie żadne kiełbaski. Miały ogonki i łapki i pyszczki, które się uśmiechały. Nie, Billy, nie możesz. Mama Lotty ma okropną alergię. Gdybyśmy mieli kota, to Lotta już nigdy nie mogłaby się u nas bawić, bo jej mama by chorowała. Musisz więc wybrać między kotem a Lottą. Billy udawał, że się zastanawia, a wszyscy przyglądali mu się ze zdziwieniem. No mów, krzyknęła w końcu Lotta. Kotki są urocze, odparł Billy, i nigdy się nie złoszczą. Billy, krzyknęła mama. Billy, krzyknęła, ki, krzyknął przestraszony Kim. Ja też nigdy się nie złoszczę, krzyknęła Lotta, choć właśnie bardzo się zezłościła. Pewnie, że wolę ciebie, uśmiechnął się Billy.